Czego ty ode mnie chcesz, gnoju? Wyjdź ode mnie. Trójeczka, a raczej czwóreczka. Tutaj oczywiście wierna dwójeczka. Albo walniemy mu z ósemki. Dobra, a ty, Alistair, coś masz tutaj? Jedynka. Dobra. A my się tutaj uleczymy naszym Aidenem. Bo jak oczywiście zwykle wszyscy rzucili się na niego. Muzyka, czas zginąć. Gnoje. O kurwa! Niedobrze. Jezus Maria, fatalnie. Po prostu. Dobra. Mikstura, mikstura, mikstura. Dobra. Padnijże w końcu! Ja pierdzielę, jak ten mag padnie, to już powinno pójść nam o wiele lepiej. Dobra, padł. Znaczy padł. Powaliliśmy go. Ej, uleczył się! Nie fair. To jest nie fair. A wy tam, sukinkoty, nie wstawajcie. Dobra, coś tam zrobiliśmy im, ale szczerze powiedziawszy, szału nie ma. Dobra, ile ty masz życia w ogóle, cholerny gnojku? Oczywiście wszyscy atakujcie tego gnoja. Zaraz mam leczenie. Także postaramy się tutaj ich uzdrowić. Co to było? Co to był za skill? Ile krwi było? What? Dobra, kogo by tu leczyć? Ogrena. Jest ta walka dosyć tutaj trudna! Ale to dlatego, że ten koleś jest mocny, kurwa, twardy jak chleb z Biedronki. Zaraz użyję kolejnej kuli ognia. Tylko niech mi się załaduje. Ale na ten moment uleczymy tutaj naszych... O Jezus Maria! Ale leją tego Aidena. Masakra. Ej! Leczcie się! No, czemu ty się nie uleczyłeś, pajacu? Leczę się! Dobra, pięknie. Dobra, użyję tej potężnej mikstury z Lyrium. Dobra. I wy tam leżeć, sukinkoty. Aha, zamrozili mnie. Nie wiem jak. I nie wiem dlaczego akurat Aiden. Znaczy nie Aiden. Co on ma tyle życia, no? Co wy se kurwa jaja ze mnie robicie? Co to się... Jak? Jak? Ono ponownie całe życie prawie. Połowę. Jaki psychol.
Dalej win, kurde, ile można czekać. Dobra, dobra, dobra. Użyjemy oczywiście kuli ognia. Macie, że gnoje zasrane. Tutaj użyjemy słabej mikstury leczniczej, bo oczywiście dostał po dupie i to ostro. Dobra, ile ma życia w ogóle? Mało, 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 mało. Ale pewnie i tak się uleczy zaraz. Pieprzony gnój. Atakujcie go wszyscy, on musi paść i to jak najszybciej. Dobra, postaram się go jeszcze powalić. Jebut, no i się uleczył. Gnój, mówiłem, że tak będzie. To jest niesprawiedliwe. Jeszcze regeneracji ci damy. O Jezus, on to magią krwi, tym skillem, on jeszcze zabija swoich towarzyszy. Patrzcie, zabił ich. Lol. A nam w ogóle nie zabrał nic. Heh. Okej. Dobra.
Skoro musimy walczyć, skończmy to szybko.
Patrzcie, i każdego zabił.
Zobaczmy, jak wyglądają
Jezus Maria, zaraz Aiden mi padnie, ale dobra.
twoje flaki. Dość! Wystarczy! Chyba twoja reputacja jest uzasadniona. Poddaję się.
Może powinienem cię zostawić na łasce tych elfów, co? Radzę ci wymyślić nową propozycję i to szybko.
Gdybym wykorzystał siłę życiową reszty niewolników, mógłbym znacznie wzmocnić twoje ciało. Pozwól mi odejść z życiem, a ja z przyjemnością wyświadczę ci tę drobną przysługę.
Drobną przysługę? On mówi o magii krwi. Z pewnością nie bierzesz takich rzeczy pod uwagę.
Gdybym grał z złymi towarzyszami, to na pewno bym się zgodził na takie coś. Ale... Nie, nie biorę.
Bardzo mądrze.
To nie mógłbyś po prostu pozwolić mi odejść wolno?
Nie, nie mógłbym, atakuj. Oczywiście, że nie, bo go zabijemy. <laughs> Nie, nie mógłbym, atakuj.
Cóż.
No, straszna szkoda. I szkoda, że zginiesz. Przykro mi. Takie jest życie. Byłeś taki mądry.
Co to jest za czar w ogóle?
Wydaje ci się,
Dobra, do widzenia.
Nam razem idzie.
Wiecie, dlaczego go zaatakowałem? Ze względu na to, że mógłbym zdobyć troszkę doświadczenia.
Nie wyglądasz na kogoś z Tevinteru. Nie, żeby to wiele znaczyło. Pochodzisz stamtąd? Co się z nami stanie?
Jesteście już wolni.
Wolni? Dziwnie słyszeć tu to słowo. Nie będziemy dłużej się narzucać.
Idźcie do domu. Okej, dobra. Co ty miałeś? Szata Lorda Magistra. O kurde, fajne. Fajne, fajne, fajne. Weźmiemy sobie to. Mocny okład leczniczy bierzemy, bierzemy i bierzemy. Dobra. Zobaczymy sobie teraz twoją szatę. Do magii 6 do obrony. O, wydaje mi się, że ta szata jest o wiele lepsza. Dobra, na chwilę obecną sobie ją założymy. Elfickie strzały. Tu nic nie ma. Tutaj coś jeszcze mamy. Skrzynia. Mniejszy eliksir Dobra, weźmiemy sobie to. I tak zaraz pójdziemy do sklepu i wszystko sprzedamy. Także luzik. Tam zamknięte, ale gówno. No i pójdziemy sobie do Shani, tak? Zobaczymy, cóż ona nam powie. Misja została wykonana, ludziska. Z czego się bardzo cieszę.
Co udało ci się znaleźć?
Będę szukać dalej. Nawet nie wykonam dla niego tej misji.
Przepraszam, przepraszam, jeśli wcześniej
Okej, czyli to chyba to wszystko, tak? Czekajcie, mogę z kimś pogadać? Udało ci się odkryć, że zaginione elfy były sprzedawane w niewolę przez Galirdiusa, handlarza niewolnikami z Teverin. Odzyskane przez ciebie dowody jasno wskazują, że Loghain wiedział o tym procederze i zezwalał na niego. Z pewnością można to będzie wykorzystać na zjeździe możnych. Oczywiście, że będzie można.
byłam dla ciebie niegrzeczna.
Także... No cóż, no chyba możemy stąd wyjść, tak?
Że kandydat pomyślałby, że nauczę się dobrych manier.
Możemy stąd wyjść, ludziska, i pójdziemy sobie jeszcze do jakiegoś handlarza. Dom Cyriusa... Plan miasta, dobra. Tutaj już raczej niczego nie ma. Ej, czekajcie, tutaj mieliśmy handlarza, tylko on nie chciał z nami handlować ze względu na tą właśnie zarazę, która panowała na tym obcowisku. Zobaczymy, być może teraz będzie chciał z nami handlować. O, okej.
Kogo my tu mamy? Słyszałem? Oczywiście.
Okej, super. Dobra, bierzemy oczywiście wszystkie zestawy lecznicze.
Oczywiście kup. Wszystkie słabe okłady lecznicze też bierzemy pod uwagę. Aha, nie mam tyle miejsca w ekwipunku. No cóż, ludziska, także trzeba będzie coś sprzedać. Co to jest? Tkacz zaklęć. Co to daje nam? 5 do magii, 1 do regeneracji many podczas walki, 10 do odporności na zaklęcia, 3 do obrażeń od elektryczności. Całkiem fajny. Miecz. Ale to jest dla mistycznego wojownika. Ja takiego nie mam niestety. Dlatego będziemy musieli to sprzedać. To sprzedamy oczywiście, to już mi się kompletnie nie przyda. To też nie. Sztylet kruka też nie. Wysiłek. To raczej też mi się nie przyda, ale weźmiemy sobie to, zatrzymamy na chwilę obecną. To też mi się nie przyda. Dobra. Czekajcie, kupimy sobie oczywiście kostur. Co to za kostur? Czy do obrażeń duchowych? A, nie. Pas, nie, to nie. Wszystkie mikstury weźmiemy. Kupimy. Dobra. No i chyba to wszystko, tak? Już chyba raczej niczego tutaj nie mamy. Jeden miecz sprzedam. Okej, sprzedaj. Tkacz zaklęć sobie jeszcze zostawimy. Nie wiem, czy to się przyda na naszego Alistera. W sumie nie wiem, czy z niego można zrobić mistycznego wojownika. Wątpię. Ale zostawimy na wszelki wypadek. Dobra, długi łuk oczywiście sprzedajemy. No i te lodowe strzały, bełty i tak dalej też to możemy sprzedać. To mi się kompletnie nie przyda już. Jak widać, całkiem na tym można zarobić. Na tych strzałach. Spójrzcie, ile hajsu. Widzicie? Zrobiłem z 20 suwerenów. 32 suwereny, dokładnie. Coś takiego. Dobra. Także zapisujemy grę i ruszamy do... dalej, po prostu.
Zaczynam.
Pójdziemy sobie do jakiegoś handlarza w Denerim. No i kupimy sobie coś lepszego. Ogólnie jeszcze udamy się do obozowiska, aby po prostu dodać runy do tego imperialnej klingi. No zobaczymy. Dobra. Oczywiście lecimy do dzielnicy targowej. Teraz muszę chyba pogadać z Arlem Imonem, tak?
Okej. O, wykonaliśmy jakąś misję. Prośba Fazila. Aha, no tak. To misję akurat pamiętam. Chodziło o to, że musieliśmy znaleźć pewien sekstans. No i oczywiście znaleźliśmy to, musimy to zaraz oddać. Dostaniemy bodajże 3 suwereny. Wybaczcie za te spadki FPS-ów. Oczywiście one występują tylko na początku. Tak, zawsze to mówię. Zanim udamy się na ten zjazd możnych, to jeszcze ubijemy smoka. Ubijemy smoka, no i w sumie nie wiem, co zrobimy dalej. <laughs>
Błogosław...
Okej, misja wykonana. Kurde, prawie macie kolejny poziom. Fuck.
Po prostu cud.
Dobra, ludziska, udamy się teraz do obozowiska. Damy sobie runy do naszej broni, do imperialnej klingi. Szkoda, że już nie można, że nie mogę kupić już tych run czeladniczych.
Przyjmą oni imię Male.
Czekajcie, udamy się jeszcze do tego handlarza, maga. Zobaczymy, być może on będzie miał jakieś jeszcze fajne mikstury. Znaczy, runy. Chociaż szczerze w to wątpię. Sklep Cuda Thedas. Param, pam, pam.
Witaj w cudach tego.
Witaj w cudach Thedar. O, widzę, że masz jakieś tutaj runki. Czeladnicza runa lodu, arcymistrz runa ognia, mistrz runa... Dobra, oczywiście kupujemy arcymistrz runa ognia. Nie wiem, czy dobrze robię, ale kupujemy. Ekspercka, nie. Czeladnicza runa lodu. Runa paraliżu, szansa na paraliż. Runa paraliżu. Dobra, ten ziomek już chyba niczego nie ma, chyba że... Czekajcie, jakiś kostur masz ciekawy? Zimnodech. 25 obrażeń, odporności na zimno. Pochodnia żaru. O, to byłoby dobre. Dla naszej Win. Co ona ma? No tak, ona ma lepszą. Dobra, na razie nie zmieniamy. Dobra ludziska, możemy ruszyć dalej.
Jak zechcesz.
Postaram się zabić tego smoka cholernego. Ja pierdzielę, ta walka będzie trudna. Który mamy w ogóle poziom? Gdzie to piszę w ogóle? Momento. 17 poziom mamy. A tutaj? Czekajcie. Tutaj zaraz mają... W sumie też 17. Walka będzie cholernie trudna, bo smok jest naprawdę piekielnie trudny. Trudnym przeciwnikiem.
Twory krasnoludzkiego rzemiosła.
Ale zobaczymy, może się uda. Czekajcie, ruszymy teraz do plan miasta, nie? Tak, do planu miasta, ponieważ musimy się udać do obozowiska.
Tak jak jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć, jeden jest.
Tak sobie sprawdzam, czy ile mam składników, ponieważ chciałbym sobie wykonać troszkę tych mikstur. Właśnie, no tak, nie możemy sobie tak od razu tam iść. Musimy sobie troszkę mikstur stworzyć. Czekajcie, możesz cokolwiek zrobić? Czekajcie. Win, przysmak soba, mikstura ze leczenia, silniejszy okład leczniczy, właśnie. Co nam jest potrzebne? Substancja stężająca oraz substancja destylująca. Wiem, że te substancje ma ten koleś w karczmie albo w barze. Dlatego pójdziemy do niego i kupimy tyle tych substancji, ile będzie można. Nawet wszystko kupimy. I za wszystkie właśnie stworzymy sobie te mikstury.
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Dobry pomysł, to nie? No bo walka z smokiem będzie cholernie trudna, kurde. W sumie dawno z nim nie walczyłem, ohoho. Nawet nie pamiętam, jaki mocny jest, ale wiem, że miałem z nim problemy.
Słyszałeś, co się stało z Hołem?
Całe miasto już.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
Pokaż, co masz. Wiem, że masz... Tak, masz substancje destylujące. Jezus Maria, wszystko masz, ziomek. Bierzemy oczywiście 99. Dobra. Okej. No i substancja stężająca. O, tego tyle już nie kupię. Kupimy 34. Dobra. Tak tyle powinno starczyć. Teraz oczywiście stworzymy sobie silniejsze okłady lecznicze. Okej, nie mam już elfich korzeni, niestety. Ile mam okładów? 12. Nie wiem, czy powinno starczyć. Czekajcie.
Czego ci trzeba, nieznajomy?
Masz może jakieś elfie korzenie? Niestety nie masz.
Trudno mi mówić źle o rozsądku kogoś, kto jedynie życzył Rendonowi
Dobra. Także chyba to tyle. Mam nadzieję, że nam styknie tyle tych mikstur.
Dla tych, którzy nie wiedzą, jak przyzwać smoka, to musicie mieć róg Kaloma. I potem, znaczy ja o tym nie wiedziałem, tam w którymś odcinku, dopiero o tym przeczytałem w necie, aby sobie przypomnieć. No i musicie tym rogiem oczywiście zatrąbić, no i ten smok wtedy przybędzie. Cholerny drań. Oczywiście potem, później gdy zdobędę te łuski z tego smoka, to pójdę do tego kowala w Denerim i poproszę, aby wykonał dla mnie tą ciężką zbroję. I tą zbroję, jak będę mógł dać, to tą zbroję dam Ogrynowi. Ponieważ on chodzi z jakimś gówienkiem. Dobra, poproszę do obozowiska. Do zjazdu możnych pójdziemy sobie później. Po tym jak zabijemy tego smoka cholernego. No ja pierdzielę, ile to się ładuje. Okej, krasnoludki, gdzie wy jesteście? Tutaj. Ty, sandal.
Zaklęcie?
Zaklęcie! Ale pokaż mi jeszcze jakie masz towary. Czeladnicza runa D. A ja pierniczę, same główinka masz, widzę. Dobra. Dobra, także zaklniemy sobie mieczek.
Zaklęcie?
Potrzebuję coś zakląć, tak. Miecz, tkacz zaklęć. Tkacz zaklęć? A gdzie jest kurde ta klinga? Czekajcie, bo coś mi tu nie pasuje. Czemu nie mogę? Nie mówcie, że ja tą klingę sprzedałem. Kurwa, no nie mów. Gówno prawda, ja pierdzielę, teraz muszę się wracać do tego pieprzonego obcowiska. Dobra ludziska, wiecie co? Za chwilkę wracam. Pójdę, wrócę się i zdobędę ten cholerny miecz. Ja pierniczę, dobra, obojętnie.
W rzeczy samej.
Dobra ludziska, witajcie z powrotem. Zdobyłem tą imperialną klingę i zapłaciłem za nią 5 suwerenów.
Zaklęcie?
Cholera jasna. Dobra, zamknij mordę. Imperialna klinga. Oczywiście dajemy ją tutaj. Pyk. No i co tutaj mamy? Do odporności fizycznej. Runa ognia. No i oczywiście akceptuj. Dobra, no i mamy piękny mieczyk dla naszego dzielnego Do naszego dzielnego Aidena. Dobra. Aidena, Boże, co, o czym ja w ogóle gadam? Do naszego dzielnego... Nie to. Tylko to. W ogóle nie rozumiem, dlaczego te miecze się stakują. Ja pierdzielę, przecież są inne miecze. Kompletnie. Ale dobra, nieważne. No i ruszamy teraz, ludziska. Czekajcie, bierzemy moją ekipę, czyli Aiden, Alistair, Win oraz Ogren. Akceptuj. I ruszamy do wioska Azylu nie. To było Przełęcz Sulchera. Nie wiem, czy to było tutaj, czy nie. Chyba tak. Chyba, że to była wioska... Nie, dobra. Przełęcz Sulchera to chyba była. Dobra, zobaczymy. Ale pewnie ten handlarz mnie znowu zaczepił. O! Wow! Ktoś się śmiał nas zaatakować. Czekajcie, dobra, także ja sobie oczywiście wezmę mój miecz dwuręczny. Dobra. A ty, Alisterze, gdzie ty jesteś? Tutaj. Weź sobie oczywiście ten piękny mieczyk, czyli oczywiście imperialna klinga. Ale tą drugą oczywiście. Dobra. No i możesz lecieć, zabijać, kosić, nie wiem. Ale atakujcie, a nie stoicie. Dobra, ja wam tutaj pomogę kulą ognia. Pomogę albo zaszkodzę. Zobaczymy. Uuu, tam jeszcze ogra mamy. Nieładnie. Dobra. Ale szybko padają sukinkoty. Okej, Alistair ma kolejny poziom, zaraz Win wbije.
Jestem to zdecydowanie za stary.
Szczerze powiedziawszy, bardziej bym się cieszył z kolejnego poziomu Ogrena. Dałbym mu oczywiście full siły, znaczy siłę. Za wszystko bym mu oczywiście zainwestował w siłę. Dobra, chyba teraz tego ogra możemy, tak? Atakować. Tak mi się wydaje. Dobra. Są to obrażenia ludziska. Dobra, atakujemy tego gnoja. On już tam nam tutaj nie sprawi żadnych problemów. Nawet samą Win bym go rozwalił. Tak mi się wydaje. Dobra, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. O, jeszcze tego.
Okej. Dobra. Walka była cholernie prosta. Pancerz kolczy nie bierzemy, okład leczniczy weźmiemy oczywiście. Tu niczego nie ma. Oczywiście będziemy musieli sobie zostawić troszkę miejsca na naszego smoka, dlatego że on ma pełno skarbów. Elfi korzeń, super. Tam mam kolejny elfi korzeń. Elfi korzeń, o super, pełno elfich korzeni jest.
Natychmiast. Tak też zrobię.
Coś jeszcze? Chyba nie. O, ten Aiden się tam zaklinował. No to jak widzicie. Dobra, także ruszamy dalej. Przełęcz Sulhera, ale to chyba nie jest tutaj. Tam, gdzie mamy iść, to ta miejscówka nazywa się Szczyt. Ale ja szczyt tutaj nigdzie nie widzę. No dalej, ile mogę czekać? O! No tak, to nie tutaj. Zrujnowana świątynia. Legowisko smoka. O, super! To jest tutaj. Zrujnowana świątynia. Przynajmniej mam taką nadzieję. To tutaj? Czy nie tutaj? Tak, to będzie tutaj. Pójdziemy sobie po prostu tutaj, do południowej, wschodniej... Nie, czekajcie, tutaj, szczyt. No i tam powalczymy sobie ze smokiem, ale to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku, czyli w 77. No i chyba to tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.